Kiedy rozpoczynasz związek z fascynującą osobą, jesteś zakochany i patrzysz na świat przez różowe okulary, ten okres może trwać przez wiele miesięcy, czasem nawet lat. Zazwyczaj wszystko przebiega idealnie. To właśnie w tym początkowym okresie, kiedy na fali buzujących hormonów oraz wszechogarniającego szczęścia spędzacie ze sobą czas, przytulacie się, uśmiechacie się do siebie, rozmawiacie, na przykład snując wielkie plany na wspólną przyszłość, w waszych umysłach tworzą się kotwice. I każda kolejna sytuacja, w której oboje czujecie się wręcz cudownie, sprawia, że wspomniane kotwice stają się coraz potężniejsze. Niestety, wcześniej czy później, jak to w życiu, pojawiają się trudne chwile, które mogą doprowadzić nawet do poważnego kryzysu. Z reguły zaczyna się niewinnie, na przykład partner ma trudny dzień lub bardzo intensywny okres w pracy i często wraca do domu skrajnie przemęczony lub zdenerwowany swoją obecną sytuacją. I co wtedy zazwyczaj robi kochająca osoba? Po prostu okazuje swoje wsparcie i akceptację, najczęściej przytulając się. Oczywiście, kiedy taka sytuacja ma charakter incydentalny, to nic złego się nie dzieje, a wręcz przeciwnie. To najprostsza recepta, która pozwoli ci złamać nieprzyjemny stan drugiej osoby i jednocześnie pomoże ci skutecznie poprawić jej nastrój. Kryje się jednak za tym poważne niebezpieczeństwo. Kiedy takie sytuacje powtarzają się często, a ty za każdym razem będziesz korzystał wyłącznie z tego środka, czyli kotwicy uruchamiającej te wszystkie nagromadzone przez fazę różowych okularów, czyli okres beztroskiej miłości pozytywne emocje, aby rozładować nieprzyjemny stan emocjonalny partnera, to powinieneś mieć świadomość, że każde kolejne skorzystanie z kotwicy, przede wszystkim przytulenie się, coraz bardziej ją osłabia. I wtedy, po upływie pewnego czasu, może dojść do sytuacji, w której umysł twój lub umysł twojego partnera zacznie coraz mocniej kojarzyć kotwicę, czyli przytulenie, głos, widok z bieżącymi emocjami, irytacja, zdenerwowanie, zły nastrój i jednocześnie przestanie kojarzyć z tymi pierwotnymi przyjemnymi emocjami miłość, fascynacja, bezpieczeństwo. W jaki sposób możesz uniknąć takiej sytuacji, kiedy osoba, z którą łączą cię silne, pozytywne emocje, spotka się z tobą w gorszym, a nawet po prostu złym nastroju, zdenerwowana, poirytowana, to zanim nawiążesz z nią jakikolwiek kontakt fizyczny, zrób wszystko, aby konwersacyjnie zmienić jej stan emocjonalny. Na przykład przypomnij jej największe życiowe sukcesy, albo pokaż inne sytuacje z życia, w których przydarzyła się podobna sytuacja, jednak w ostatecznym rozrachunku wszystko skończyło się pozytywnie i szczęśliwie.
Możesz też ją po prostu rozśmieszyć, robiąc coś niespodziewanego lub nawet głupiego. Dopiero wtedy przytul, poklep po ramieniu, uściśnij dłoń lub nawiąż jakąkolwiek inną formę kontaktu fizycznego.